Raz, dwa, hop, trzy, cztery, pięć.
Kto przyszedł dzisiaj na warsztat?
Dzisiaj przyszły osoby z różnych szkół, które dowiedziały się o naszych warsztatach, między innymi z plakatów, z waszych audycji. Są to głównie dziewczęta w różnym wieku.
Od czego zaczynamy naukę?
Zajęcia wyglądają w ten sposób, że najpierw zaczęłyśmy od takiej zabawy integracyjnej, polegającej na tym, żeby każdy mógł się jakoś wczuć w klimat warsztatów. Następnie jest rozgrzewka, polegająca głównie na podskokach. Później rozgrzewamy inne części ciała, od głowy zaczynając, na stopach kończąc. Kobiety. Raz, dwa, wracamy. Mężczyźni. Później pokażemy podstawowe kroki i technikę oczywiście. I na koniec będzie taniec w grupie, też taki polegający głównie na zabawie.
To na początek jakieś spokojniejsze jakieś rytmy?
Te podskoki na rozgrzewce muszą być. Później troszeczkę muzyka się uspokoi, a później znowu troszeczkę będzie taka skoczna.
Do kiedy wasze warsztaty będą trwać?
Do tego momentu, aż warsztatowicze będą w nich uczestniczyć. Dzisiaj warsztatowicze będą się zapoznawali z takim zupełnie podstawowym krokiem, nazywa się skip. On służy głównie do przemieszczania się w tańcu. Na kolejne warsztaty planujemy siódemkę. No i później trójkę, jumpy, po kolei. No głównie będziemy ćwiczyć tutaj soft, czyli tańce miękkie.
Uczestnicy, którzy przychodzą tu do was na warsztaty, co powinni ze sobą mieć?
No, powinni mieć właśnie wygodne obuwie, wygodny strój, no i wodę przede wszystkim.
Raz, dwa, hop, trzy, cztery.